O to chodzi, żeby być dobrze i na równi traktowanym. Ty nie patrzysz na mnie jak na osobę z niepełnosprawnością, tylko na osobę zdrową. Niektórzy uważają, że sobie rady nie dam w życiu. A ja ci powiem, że ja sobie zdaję sobie sprawę z tego, że moja niepełnosprawność wyklucza mnie częściowo z życia i nie radzę sobie z rzeczami, które zdrowy człowiek potrafi zrobić. Ale potrafię czasem prosić o pomoc. Patrzę przed siebie i widzę w głębi swojego ja, że tam w moim świecie, gdzie mnie nikt nie zna i nie ocenia mnie jak książki po okładce i nie krytykuje za byle co. Ja jestem żeglarzem i życie to mój okręt. To ja wyznaczam na mapie cele swojego życia, a ludzie, czyli rodzina, przyjaciele, znajomi, to załoga mojego okrętu, czyli mojego statku. Od kiedy zacząłem nową pracę, wszystko się zmieniło, nawet stosunek do ludzi. Ja nie toleruję chamstwa drugiego człowieka. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma swój świat, światopogląd na sprawy codzienne. Nie nam oceniać, kto jest kim, każdy jest równy bez wyjątku. Równość nie wyklucza. Cieszę się, że pomimo mojej niepełnosprawności daję sobie radę w pracy i w życiu codziennym. Dziękuję Tobie, że przy mnie jesteś. Pamiętaj, nie potrzebujesz kogoś, kto nie potrzebuje Ciebie. Nie ocenia się wyglądu, bo piękno dopiero odkrywasz w środku, a bogatym się jest wtedy, jak się jest szczęśliwym i pokonuje przeszkody oraz spełnia marzenia, a nie jak ma się pełne konto. Mam plany na przyszłość i tego się trzymam. Jeśli ktoś nie interesuje się tobą w najtrudniejszych chwilach, to jego obecność jest bezużyteczna w każdym innym czasie. Najbardziej boli samotność, ta, która ogarnia cię tak nagle, a ty nawet nie masz się do kogo słowem odezwać. Samotność ma to do siebie, że najpierw boli, a potem człowiek zaczyna ją cenić. Nikogo i tak nie obchodzi, co cię boli, z czego się cieszysz, dlaczego płaczesz. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, za wysłuchanie tego krótkiego audiobooka. Życzę wam wszystkim miłego poranka, miłego popołudnia i miłego wieczoru. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym audiobooku lub vlogu.